Opcją jest uczyć się.
The option is to learn, and I listen to the teaching this morning, I already mentioned it.
A ja, jeśli słuchasz dzisiejszego nauczania, wspomniałem już o tym.
And in, in progressive time,
I w następującym czasie spróbujemy wyjaśnić więcej i więcej. Spróbuj zrozumieć działanie gansu.
try to understand the work of the GANS.
Spróbuj zrozumieć pozycję plazmy.
Try to understand the position of plasma.
Mówiliśmy cały czas, słaby jest karmiony przez silniejszego.
Said time, weaker gets fed by the stronger. The position of the soul at the tip of your finger.
Pozycja duszy na czubku palca.
If you go back to the teaching of the past, I said, if you look at mint, it's got many tips.
Jeśli wrócisz do wcześniejszych nauk, powiedziałem, jeśli spojrzysz na miętę, ma wiele końcówek, ponieważ pochłania tak dużo, tyle energii ze środowiska.
It absorbs so much, so much energy from the environment, and at the same time gives back to the finger of the man, the tip of the fingers of the man, are the first place, first points that they are weaker in mass, that they can absorb energy from the universe.
A jednocześnie oddaje swojemu środowisku. Palec człowieka, czubek palców człowieka to pierwsze miejsce, pierwsze punkty. Że są słabsze w masie, że mogą wchłonąć energię z wszechświata,
That through it to elevate the soul of the physicality, the soul of physicality can feed interaction and the soul of the man in conjunction of the balance.
by poprzez to podnieść duszę fizyczności. Gdzie dusza fizyczności może karmić w interakcji część fizyczną
The soul of physicality is in a very peculiar position.
i duszę człowieka w połączeniu równowagi. Dusza fizyczności znajduje się w bardzo osobliwej pozycji.
And that's why we, we, we cannot go through the transition.
I dlatego nie możemy przejść przez przekształcenie, jak się wyżywić.
In one way, it has to be answerable to the physical dimension of the soul.
W pewien sposób musi odpowiadać na fizyczny wymiar duszy.
And then it has to be answerable connection to the soul of the man.
A następnie musi odpowiadać także połączeniu z duszą człowieka.
This is where we call emotion of the thing comes. It becomes emotion between physicality and the soul.
To tutaj nazywamy emocja rzeczy wchodzi w grę, staje się emocją między fizycznością a duszą.
And then this way, as you learned that the weaker always receives, that becomes the source of the food, energy from the universal
A potem w ten sposób, jak się dowiedzieliście, że słabszy zawsze od to staje się źródłem pożywienia, źródłem energii od społeczności wszechświata.
from the universal soup of the plasma. Nothing else.
Z zupy plazmy wszechświata. Nic więcej.
But this is what we haven't realized.
Tego nie uświadomiliśmy sobie.
We can tap in so easily into the dimension of the strength of the universe, knowing that by mass, by weight, by whatever you call it, in the mass structure so we receive.
Możemy tak łatwo wejść w wymiar siły wszechświata, wiedząc, że przez masę, wagę, niezależnie od tego, jak je nazwiesz, w sile struktury masy jesteśmy słabsi, więc ją otrzymujemy.
We have never tapped in because we couldn't know, we couldn't understand.
Nigdy z tego nie czerpaliśmy, ponieważ nie wiedzieliśmy, nie zrozumieliśmy.
The easiest thing is look at many, many, many pictures of given by the people who raise their hand into the sky and receive.
Najłatwiej jest. Spójrz na wiele, wiele, wiele zdjęć danych przez ludzi, którzy podnoszą swoje ręce w niebo i otrzymują.
Why do we do that? It's not that I'm gonna give, I'm receiving.
Dlaczego to robimy? To nie jest to, że dam, otrzymuję.
It's very much in the other teachings I've taught this, but somehow it gets muddled up, it doesn't get connected.
To jest bardzo podobne. W innych naukach uczyłem tego, ale jakoś
It's like the, the, the rap, the, the guru, I explained to you how by slight change position of sitting,
się pogmatwało, nie łączyło się. To jest jak rap, jak to nazywacie, guru, wyjaśniłem wam. Jak przez drobną zmianę pozycji siedzenia sam się żywi.
you can do that. Any one of us can do. I always said, when I came
Możesz to zrobić, każdy z nas może to zrobić. Zawsze mówiłem, opcją jest uczyć się.